W kolejnym odcinku dzisiaj gram w Brawl Stars. Jestem dziś sam, no niestety. A wy subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, to niedługo 15 subskrybentów. Czekam, aż się dobije. Mam nowe konto, w sensie, no, trochę wcześniej go grałem niż na nim. I nowe rzeczy to Brawloween, czyli oblężenie Robostrada, starcie wypalony kamień i tradycyjne zbiór klejnotów, starcie i zadyma. A jeśli nie pamiętacie mojego dawnego odcinka, wy musicie go poszukać i zasubskrybować, zakomentować oraz zalajkować. No, a ja będę grał już. Chwila. Szukamy, czy coś jest. 7-0 dyń. Nie wiem, o co chodzi, dopiero jakby zobaczyłem, że coś takiego jest, więc nie wiem. Może być niekumaty, można tak powiedzieć. Ulepszę sobie Daryla. Myślałem, nagram Brawl Stars. No w sumie dawno nie było. No, tu są fajne halloweenowe stroje. Jest Rico? Roko, nie. Nie wiem, albo Rico, albo Roko, Shelly, Rico, no Rico, jako Dynioman, można powiedzieć. Shelly jako wiedźma, z kotem nawet na czapce. Rose jako szkielet i Pam jako też szkielet. Zmarły, można powiedzieć. Wielorybia Nita. O, Rico, dobrze mówiłem. No nic takiego więcej. Zadymiarza mam do ulepszenia, no ale pieniędzy nie mam. Niestety, wezmę sobie Daryla, ściszę sobie coś tu. Hybryda. Patrz, nie to. Patrzymy sobie, czy są jakieś nowe postacie, o których ostatnio grałem, to nie widziałem. Stu widziałem. Griff.
Warranty expired.
Nie, nie widziałem. Pogramy sobie chwilę. Horrorium.
Only the best deals.
Horrorium. Nie wiem, jak to się mówi. Co jest? Ej, on sporo bije. Takiego na 3 hity. Robocika. A ulta? O, na daleko.
Refunds for everyone.
A i te karty wracają. Więc nice. Więc spoczko. Ile na niego bije? 1308. 200 znaczy.
Money, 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 money.
On śpiewa tak, jak się przysłuchacie, on śpiewa.
Ding, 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 ding.
I patrzcie, jak zabijemy robocika.
Ding, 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 ding.
Może nie tak mega szybko, ale po jakimś czasie załatwimy. Czekajcie, teraz poczekam. Poczekam, aż się naładuje. Pełno. Tego i teraz. Trochę kiepsko zacząłem, ale dobra. Ale patrzcie. Całkiem dobra ta postać. Zaraz, chwilę, jest, zaraz go zabijemy. Ojej, aż zlagowało.
Winner, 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 winner.
I ostatni raz i nie żyje robocik.
Free coins.
Patrzcie. No i wszystkich. Nie, on, kozak postać.
You just had to refuse my final offer.
Griff, kozak postać. Od razu wam mówię. Stu widziałem. Squeak. Meg. To nie wiem, nie widziałam, ale legendarna postać, więc też może być ciekawe. Ała. Szyja boli. Patrzcie, jaki dystans. To jest taki max. What? Na czas to jest, no i dobra. Fajne to jest. Fajna też postać. Nie no, epic. A patrzcie, bo to życie to maszyny jest. Dobra, to też nie widziałem. Ej ty. Nie ma. No tego już tak szybko nie zabijamy jak tamtą postacią, no niestety. Ale też szybko. Dość.
Fajna postać. Trochę słabsza od tamtej, ale fajna też. No i nie ma. Patrzymy, czy dalej coś takiego. Meg, fajna postać. O jest. Kolejna fajna postać. Patrzymy, jakie jeszcze fajne. Nowe i fajne, których ja nie widziałam. Aż? A, widziałam, to nie. To gramy. No niestety, tylko tyle postaci. 8 osób. Według, patrzcie, z zadaniami według rzadkości. Najrzadszy Daryl mi się trafi. O, mam Rico. Dobra, to nie wiedziałam. To gramy pierwszy meczek. O. Horror Torium, bo Halloween już było.
100% certified pirate.
Już co jest? 8 osób. 7 osób zostało. Nie, to nieźle się klepią. To klepią się nieźle. O, Rose. Siemka, Rose. I tak. Jaba jabdu. How are you? Nie, o ty! Uf, ledwo. Hop, hop. Kurczę. Niepotrzebnie. Porażka. Ale patrzymy, ile dostaliśmy. O, ale plus 3, chociaż to. O. 250. Eliminacja. Nieźle. Skrzynka. Myślałam, że coś wypadnie, ale nie. Dobra, to gram nie to. Kopalnia. Zbiór klejnotów, ale nie Darylem, tylko czekajcie. Postaci wszystkich jest 51. 5 dodać 1, 6. Czyli raz, dwa, o, dobra, może być Rose.
Hello, hello, hello.
Rose sobie. O, i start.
Pedals to the metal.
Ale o, trochę słaba ta Rose. Ale chyba lepsza niż tamta, coś tam.
Power, power.
Tutaj tu Colt, nie, tu El Primo. Chciałem powiedzieć, nie powiedziałem.
Nie ma.
Ha! Beaten by a promising botanist.
O ty.
You're having a laugh. Botany for the win.
O ty, gdzie uciekasz?
Make like a tree and leap.
Nie daję nic. Nie daję nic.
Leave me alone.
Nie daję nic. Ho, ho, ho. Dajcie klejnoty. Dobra, nikt mnie nie zabije. Spróbuję.
Don't bother.
O ty. Co mnie misiek bijesz?
I rose to the occasion.
Rose jest mocna i ma dużo życia zawsze. To jest dobrze.
Time to blossom.
Dobre. Coś tu jest? Jest coś. Pomóc! Pomóc! Nie zabijesz kolegi. O, nie zabijesz kolegi. Mnie nikt też nie zabił. Nic słabo. Dobra, tam było 51.
Botany for the win.
Albo inaczej. Mam rangę drugą, więc postać
Time to take care of the weeds.
numer 2 to Nita. Okej, pogram sobie Nitą. <clears throat> A, dobra. Chciałem zmienić. Dobra. Nie tym razem. Co wy mnie tutaj? Czy zginiemy, czy nie zginiemy? O, ledwo. Zipie jeszcze. Czekaj, bo chwilę, bo trzeba kwasem lać. O ty, co mnie kwasem lejesz? Dziękuję za klejnot. Nie, nie zgin tylko. Tylko nie zgin. O, dobra, jakoś przeżyłem jeszcze na razie. O, masz. I nie ma, nie widać nic. Nie no, coś widać jeszcze, ale nie wiem, gdzie dokładnie mi się coś nie wiem. To nie, no ty pieczony kurczaku. Czemu? Ups.
Gościu, nie idź tam. Ale mi się tak. No i walił. Łapcie miśka. Łapcie miśka, mnie. Patrzcie teraz. Wielka akcja. Czy wygram? Uwaga, życia i śmierci. Ez. Łatwiutko. Gwiazda meczu. U, 5 stron aż. O Jezu, 500 tego punktów. To na dwie mnie starczy. No na dwie. I 111 zostało. Otwieramy. O, El Primo, nice! Nie no, tej postaci tu czekałam na nią. Czekałam na nią. Nie spodziewałam się, że czołg on jest. Dobra. Ale nie, na tą postać czekałam. Tak lubiłem grać El Primo. O, mogę nawet ulepszyć. Tylko kogo? Poczekajcie. No, nie, nie mogę w sumie. Colta sobie, nie. Daryla nie. Dobra, Nita się ulepszę. 106. Tak, 106. El Primo. I gramy. Dobra, nie grałem już długiego czasu. Tak chciałem, żeby on po prostu... Czemu? O, dobra. Żeby on się trafił mi. Tak. Kiedyś miałem moje drugie konto chyba było. To moja druga postać to był El Primo. Drugiego wylosowałem go. Rozumiecie? Nie mamy nic. Nie mamy nic. Nice. To tak. No chodź, chodź. O kurczę. On ma więcej życia. Dobra, on ma więcej życia ode mnie. Ale przegra, skoro nie mówi. Serio? Żyjemy. Dobra. O, El Primo. I patrzcie, czekajcie. Czekamy. O, dobra, nie wyszło. O, nawalonka. Ucieczka. I bierzemy klejnoty.
Chodź, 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 chodź. Słabo. Słaby skok. Kurczę, pieczone. Nie zabijaj się. Nie zabijaj, nie ty już nie słabny. Nie. O, o. Tego nie chcemy. Dobra, to zniknie. No i ładnie. Patrzcie, tu na prawo klejnot na torach. Teraz jej pociąg rozjedzie. A ja znowu zapomniałam, że miałam zmienić ten walkę jakby. O, otwieramy, czy coś się wylosuje, fajna postać. O, nie, ale też, no, spoko rzeczy nawet. Jak ulepszamy, to oczywiście kogo? El Primo. Przed chwilą go zyskaliśmy. O, ale Jessie się zmieniła. Dobra. Co my nie graliśmy? W zadymę nie graliśmy. Nie to. W zadymę nie graliśmy. Co? Spróbuję. Dawno się nie grało. <clears throat> Oż ty dziadzie. Dobra i... O! Lina jakaś. Ciekawe, kto ją przeciągnął. Łatwiutko. Boli 31 handler dawno meczu. Chłop. Nad gola nie strzelił. Ale jak co chce. Jak sobie on chce. Tym razem zagramy starcie też, ale spalony. No Jezu, co ja mówię. Eliminację. O. No to jest w sumie taka solówka. Czekajcie, czy ją zabijemy? Zabić? Zabić? Nice. Dzięki za klejnot.
Hello, hello, hello.
Pewnie będziecie pisać, że zużyłeś ulta na skrzynce, jak mogłeś, czy coś. No ale I patrzcie, ile klejnotów dla mnie. O ty. Rose, nie zabierzesz mi tego. Nie ma. O ty, szelka. Nie, nie umiem grać. Szelka jest maluchem. Każdy wie. Ile on ma życia? No i tak gra postać zawodnik meczu. Czekamy. O, jest. Słabaczek. Gdyby to był El Primo, to bym miał jakąś szansę. Co ty chcesz udowodnić? Ja cię na dwa hity załatwię. Cztery osoby, 8 pucharków dostałem. W sumie 18 pucharków nawet. Bo 4 osoby zabiłem. Za jedną osobę jakby dwa pucharki. 18 pucharków dostałem. No patrzcie. Nice. Nie, to fajne to było. A teraz oblężenie. Nie mogę sobie przypomnieć, o co w tym chodziło, więc zaraz zobaczymy. A, no niech będzie, co to jest? O, niewidzialność. Klepiemy. Co mnie? Bijemy, bijemy, bijemy. Kurczę. Ale patrz, ponad połowę życia zjechaliśmy. Już jest git.
Idziemy tam. Pomogę. Dobra, pomogłem. Pomogłem mi. Musa. El Primo. O.
For pain and for glory!
A czekajcie, coś zobaczę. Teraz jak zajdziemy na koniec, ciekawe jaka postać ostatnia, w sensie jaką mogę zobaczyć. Emz, później kto jest? Stu. Nie, Stu jest ostatni. Czekajcie. A ile maksymalnie jest? W sensie 50 tysięcy, dobra. To oczywiście się zmienił, no ale dobra. A na dzisiaj to by było tyle, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Więc co, nara!